Hejka, jestem Tosia z moim tatą. Dzisiaj będziemy zbierać śmieci. Chcielibyśmy, żebyście też się zainspirowali do sprzątania śmieci na waszej miejscówce, tam gdzie łowicie ryby, bo, bo może wam się lepiej wtedy łowić. Do zobaczenia nad wodą i, i widzimy się na sprzątaniu rzeczy.
Podczas ostatniego spinningowania za okoniami zdarzyła się taka sytuacja, że zahaczyłem już zerwany jakiś zestaw, który był w wodzie, jakieś pięćdziesiąt metrów żyłki. Po wyciągnięciu go z wody stwierdziłem, no, że nie zostawimy go na brzegu, tylko spakowałem do plecaka w celu wyniesienia na śmietnik. I dosłownie, wierzcie lub nie, ale po zmienieniu miejscówki dwadzieścia metrów dalej, po dziesięciu minutach udało mi się pobić mój rekord życiowy okonia. Także matka natura odwdzięczyła się za jej posprzątanie, za co bardzo serdecznie jej dziękuję. W ostatnich dwóch dniach, jak tutaj łowiłem, też poszukiwałem okoni. No co prawda okoni nie udało się znaleźć. Dwa razy miałem przyłów szczupaka, który teraz właśnie możecie zobaczyć na ekranie.
Jest ryba.
I przyłów, nie przyłów, no trochę szkoda, że się złapały w takim okresie, w jakim się złapały. Zaraz po odhaczeniu oczywiście zostały wypuszczone do wody. Pływają sobie dalej, rosną. I w takim razie teraz my jesteśmy coś winni matce naturze. Idziemy posprzątać miejscówkę. Chociaż i bez tych przyłowów szczupaków zrobilibyśmy to samo. Sprzątaliśmy również w tamtym roku to miejsce. Była tutaj tragedia po prostu. A od posprzątania tej miejscówki muszę przyznać, że śmieci są, powiedzmy, składane w jednym miejscu. Dlatego nie ma już tak mocnego wysypiska, jakie jeszcze w tamtym roku mogliśmy tutaj widzieć. No ale jednak trochę tych śmieci jest. I co trzeba zrobić, Antonino?
Posprzątać.
Tak, w tamtym roku wszystko tutaj, ta droga, tak jak widzicie, było po prostu zawalone śmieciami.
Tutaj ktoś już próbował to nieudolnie spalić z mizernym skutkiem. Nie było komu tego pozbierać, więc zabieramy się do roboty. Koniec gadania, więcej działania.
I musimy też posprzątać te śmieci do worka na śmieci, bo ich tu chyba w ogóle nie zostawimy.
A few moments later. Two thousand years later.
Zobaczcie, czyściutko. Teraz, a zobaczcie jak tu, porównajcie to sobie.
Tomorrow.
Dobra, idziemy tam na początek teraz.
Okej, okej, idziemy na początek. Mam butelkę, idziemy nią dać do kosza. No i to chyba koniec odcinka, co?
Chyba tak, żółwik.
Żółwik.
Tego nie widać.
Żółwik.
I na rękach stanie.